Galeria Szyb Wilson ponownie gościła Festiwal Kawy, czyli imprezę dla wszystkich amatorów kawy i nie tylko. Można było spróbować kaw z całego świata przyrządzanych przez baristów.
No głównie jest to taka przestrzeń targowa, gdzie mamy taki swego rodzaju kawowy market. Możemy kupić sobie kawkę do domu, możemy spróbować tej kawy, możemy wziąć sobie napój, wyjść na zewnątrz, cieszyć się kawą. Mamy około 16 dzisiaj palarni polskich, to są wszystkie palarnie kawy wysokojakościowej i 6 wystawców zagranicznych, których reprezentujemy niestety w przypadku COVID-a i ograniczeń transportu sami.
Na stanowisku mamy oczywiście kawę. To jest główna atrakcja tego całego festiwalu i naszego stoiska. Z całego świata, począwszy od Ameryki Południowej przez Afrykę po Azję. Mamy kawy palone pod espresso, pod metody przelewowe. Naprawdę nieskończona ilość. Również mielone. Każdy znajdzie coś dla siebie.
My prezentujemy swoje kawki, naszą ofertę, to, co wypracowaliśmy sobie, czyli kawki jasnopalone pod filtry, kawki pod espresso, jakości specialty głównie. No i po prostu chcieliśmy pójść do ludzi, pokazać, co oferujemy. Co jest dobrego w naszej kawie, to, że dbamy o każdy szczegół i nie idziemy na kompromisy w każdym ziarnie, które produkujemy. Przeglądamy jakość, sprawdzamy, czy wypały wszystkie się zgadzają, czy sensorycznie nic nie odbiega.
Zainteresowanie jest tak naprawdę takie, do którego zdążyliśmy się już troszkę przyzwyczaić. Czyli kilkaset osób wymienia nam się cały czas, jedni wychodzą, inni wchodzą.
Jedna rzecz jest taka, że ludzie naprawdę wiedzą o tej kawie. Myśmy się tyle dowiedzieli dzisiaj, że jesteśmy w szoku w ogóle.
Ogromną, ogromną, naprawdę. Tak. Im bardziej w las, tym więcej drzew, więc chyba jednak nic nie wiemy tak naprawdę.
No. I smaki, i my tam cały czas nie kwaskowate, nie kwaskowate, a nagle tu jakieś owocowe, nagle coś. Człowiek tak odkrywa tę kawę. Lubimy kawę pić, fakt, ale no taką ze sklepu, nie prosto, a teraz na przykład wiemy, no.
Już wiemy, co źle robimy też, bo też kilka typów dostaliśmy, jak źle kawę parzymy, dlaczego mamy taką, a nie inną, więc to też jest fajne, tak?
No.
Ta wiedza tutaj, nie tylko kawa, tylko wiedza, super.
Dokładnie.
Cała filozofia tego wydarzenia to jest popularyzacja kawy wysokojakościowej, więc poniekąd to jest nasza misja, żeby popularyzować tą kawę i w ostatnich kilku latach na pewno ten rynek się mocno zwiększył.